Do tej pory słyszeliśmy błogosławieństwa, a dzisiaj słyszymy jeszcze biada. Kiedy wybieraliśmy tę myśl, która ma nam towarzyszyć w Białym Dunajcu, to spoglądaliśmy na wersję Mateuszową, tam jest 8 błogosławieństw. A Łukasz błogosławi, a potem straszy. Może dlatego Malina mówił, że te czystego serca, jak rozmawiałem z nim po drodze, to wymyślił sobie Mateusz, bo Łukasza akurat nie ma tego. Ale chyba jednak tak nie jest. Skoro mamy te słowa w Ewangelii, to są dla nas jakimś drogowskazem. I chcemy się dzisiaj przyjrzeć temu błogosławieństwu, które mówi o czystości serca i o tym, że ci, którzy mają czyste serce, będą oglądać Boga. Taki sposób przepowiadania, błogosławieni, biada wam albo przeklęci, nie jest czymś wyjątkowym. Jeśli byśmy wertowali stronice Pisma Świętego, to zauważymy, że błogosławieństwa są wypowiadane nad ludem bardzo często. Czynią to prorocy, patriarchowie. Właściwie kiedy otwieramy karty pierwszej księgi, to zaraz po stworzeniu człowieka jest wypowiedziane błogosławieństwo. Bądźcie płodni i rozmnażajcie się. Do tego w międzyczasie też wrócimy. Bo wielu osobom to błogosławieństwo kojarzy się z czystością pojmowaną także w przestrzeni intymności, naszej seksualności. Tak jest, że błogosławieństwa nie są jakimś niezbędnym minimum, które możemy spokojnie praktykować. Jezus kreśli możliwe maksimum ludzkiego życia, naszych wysiłków, tego jak patrzymy na drugiego człowieka. Trzeba sobie zdać z tego sprawę, że Pan Jezus nie negocjuje z nami warunków. Byli tacy nauczyciele, którzy próbowali się swoim uczniom przypodobać. Pan Jezus, kiedy mówi do swoich uczniów, zdaje sobie sprawę z tego, że wielu w tym momencie się odwraca napięcie i odchodzi. Słyszymy echo tego nawet w dialogu z najbliższymi, z 12. Bo w którymś momencie Jezus z wyrzutem pyta, czy i wy chcecie odejść? I można sobie wyobrazić, że te słowa być może padły do uczniów, kiedy oni już się pakowali i wybierali się w drogę. Piotr, jak zwykle nie do końca rozumiejąc, co jest grane, próbuje ratować sytuację i mówi: Panie, do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. No i zostają.
To jest ważne, żebyśmy sobie zdali z tego sprawę, że błogosławieństwa nie mówią nam o czymś, co być może od razu jest w zasięgu naszych rąk. Trzeba sobie zdać sprawę z tego, że być może są to wymagania, których w tej chwili nikt z nas tutaj <laughs> zgromadzonych nie potrafi spełnić. I nie mówię tego dlatego, że uważam, że to niemożliwe, ale myślę, że trzeba sobie zdać sprawę, że my nie zaczynamy drogi jako czyści. Jeszcze od razu to się niektórym włącza w kontekście seksualności. Ale jesteśmy powołani do tego, żeby całe swoje życie zmierzać w kierunku czystości, wolności serca. Żeby tego było mało, to jak otworzymy Ewangelię, to na kartach Ewangelii znajdziemy mnóstwo przykładów na to, że w tę drogę wyruszają nieczyści. Wyruszają tacy, którzy niejedno mają na sumieniu. Jakby ktoś miał wątpliwości, to wystarczy spojrzeć na filary Kościoła. Piotr jest zdrajcą, Paweł mordercą, bo u jego stóp składają szaty tych, których kamienują, a jednak to oni stają się fundamentami Kościoła. Oni głoszą miłość, głoszą wolność, głoszą czystość serca. Także mówią o czystości serca. Czym jest to serce, które ma być czyste? Trzeba sobie zdać sprawę z tego, moi drodzy, że w Biblii to nie jest kwestia tylko organu pompującego krew. To nie jest podręcznik anatomii, więc wiemy, że nie chodzi tylko o to biologiczne rozumienie organu, który znajduje się w naszej klatce piersiowej. Chociaż i w takim znaczeniu tam z raz czy dwa w Piśmie Świętym to słowo się pojawia. Częściej pojawia się w znaczeniu metaforycznym. I ono odnosi się nie tylko do tego, co my chyba zwykle potocznie kojarzymy, czyli do tej sfery emocjonalności, przeżywania, tego wszystkiego, co nas rozpala czasem namiętnością. Bardzo często w Biblii serce to jest siedziba tego wszystkiego, co związane z naszą wolą, czyli wolitywności, decyzji. Jeśli mówimy o czystym sercu, to ja wam powiem, że mnie od razu się to kojarzy z trzeźwością myślenia. Dlatego, że duch, serce, czasem nawet to pojęcie umysłu człowieka. Jeśli byśmy wertowali znowu Pismo Święte, znajdziemy wiele takich sformułowań, które każe nam rozumieć serce jako to najbardziej wewnętrzne centrum ludzkiej istoty. To miejsce, gdzie dokonują się nasze decyzje, gdzie rozgrywa się to wszystko, co w człowieku jest ważeniem naszych losów. Zastanawiają się, w którą stronę pójść. To ma być czyste. Czym jest ta czystość, skoro wydaje się, że mamy do niej zmierzać, że to bardziej proces niż coś, co jest nam dane w tym momencie osiągnąć? To trzeba sobie zdać sprawę, że jest to rzeczywiście dar Pana Boga.
Tak naprawdę, jeśli mówimy o czystości serca, o tym błogosławieństwie, to powinniśmy sobie zdawać sprawę, że jest to zaproszenie do tego, żebyśmy w swoim sercu, w swoim umyśle, w swoim życiu, w całym swoim człowieczeństwie czynili miejsce. Oczyszczali się z tego wszystkiego, co może nam Boga przysłonić. Żebyśmy potrafili bezkompromisowo wybierać tego, który jest źródłem szczęścia, a nie skupiali swój wzrok na tym wszystkim, co szczęściem być może. No bo jak słuchamy błogosławieństw, to one wydają się niedorzeczne. Myślę, że nie mniej wydają się niedorzeczne dla nas, niż wydawały się dla tych, do których Jezus mówił. Być może więcej ci, którzy słuchali Jezusa, to słuchali tego ze zgrozą, bo jakbyśmy uważnie przyjrzeli się błogosławieństwom, które Pan Jezus wypowiada i znowu powertowali stronicę Pisma Świętego, to w 28 rozdziale Księgi Powtórzonego Prawa znajdziemy katalog tego, co mówi, że jesteś błogosławiony, że jesteś szczęśliwy. I co oznacza, że jesteś przeklęty, żeś narozrabiał i musisz ponosić konsekwencje. Pan Jezus wylicza prawie dokładnie to, co jest oznaką nieszczęścia, przekleństwa, jako objaw błogosławieństwa, a to, co ma być oznaką błogosławieństwa Bożego, pokazuje jako śmiertelne zagrożenie dla zbawienia. Ci, którzy słuchali Jezusa, to patrzyli na człowieka, który prawie parodiował Torę. Przewracał zupełnie ich sposób myślenia. Kiedy wy dzisiaj słuchacie błogosławieństw, to też słyszycie zaproszenie do tego, żeby to, co w waszym życiu może jest odbierane jako brak, nieszczęście, jakaś katastrofa, stało się dla was źródłem szczęścia. I też być może pukacie się w czoło. A Chrystus potrafi tak przemienić nasze życie, że to, co jest brakiem, porażką, to, co być może jest największym kryzysem, staje się dla nas szansą na coś wyjątkowego. No to pierwsze błogosławieństwo. Jak mówimy, wertujemy stronicę, mnóstwo błogosławieństw. To pierwsze błogosławieństwo, które Bóg wypowiada nad człowiekiem, odnosi się do płodności, do seksualności. Chcę zahaczyć o ten temat, no bo rzeczywiście wielu osobom błogosławienie czystego serca to wezwanie od razu kojarzy się z przestrzenią seksualności. Nie zamierzam wchodzić w nie wiadomo jakie szczegóły oczywiście. Ale trzeba byłoby się przyjrzeć tej przestrzeni. Bo znowu, jeśli mówimy o czystości serca, trzeźwości myślenia, to dla nas jest jasny komunikat, że pomysł Pana Boga na tę sferę jest najlepszym z możliwych. Nieczystość odbiera nam wolność, odbiera nam właśnie trzeźwość myślenia, osądu.
To, co wielkie, może być w naszym życiu przykryte przez rzeczy małe. Wystarczy je sobie blisko oczu przysunąć i niczego możemy już w życiu nie dostrzegać. To jest bardzo dobry przykład na to, żeby sobie uzmysłowić, jak rzeczy być może ważne, ale nie największe, nie najważniejsze w naszym życiu, mogą przysłonić rzeczy najbardziej istotne. To na nieszczęście bardzo często też dokonuje się w przestrzeni intymności. Bo to, co jest pięknym pomysłem Pana Boga na to, żeby mężczyzna i kobieta stanął naprzeciw siebie, nagi, oddając siebie drugiej osobie, doświadczając tego błogosławieństwa, które Pan Bóg nad nim wypowiedział, dzisiaj cały świat próbuje nam niestety wykrzywić. Z przestrzeni właśnie trzeźwego myślenia, decyzji, która potem rodzi wzajemność, rodzi to wszystko, co związane z czułością, emocjonalnością. My dzisiaj jesteśmy rozpaleni namiętnościami. Z przestrzeni osobowej, takiego dania siebie drugiemu człowiekowi, to w poczuciu bezpieczeństwa, które jest tym daniem sobie nawzajem, oddaniem nawet prawa do własnego ciała w sakramencie małżeństwa i wzajemności, człowiek dzisiaj jest gotów uwierzyć, że ta przestrzeń jest po to, żeby mógł w niej korzystać do woli. Z tego wszystkiego, co się z nią kojarzy. I z przestrzeni, jeszcze raz tej perspektywy osoby, zaczynamy wchodzić w szczególiki. Nie widzimy całości, która jest planem Pana Boga, ale widzimy konkret. To kawałek ciała, to jakiś własny pomysł, to jakiś własny plan. Ten brak czystości serca powoduje, że zamiast widzieć całego człowieka, zamiast wchodzić w tę przestrzeń, tak jak Pan Bóg nam to podpowiada, doświadczać szczęścia, błogosławieństwa, zaczynamy doświadczać tego wszystkiego, co człowieka poniża, co zmienia go w przedmiot, zmienia go w środek do tego, żeby drugi mógł się cieszyć. To jest echo błogosławieństwa i przekleństwa, które jest odpowiednikiem Ewangelii Mateusza. Bo nie tylko w Ewangelii Łukaszowej, tak jak to usłyszeliśmy, mamy sparowane błogosławieństwa i przekleństwa. Egzegeci próbują dopasować w Ewangelii Mateusza biada, które się tam pojawiają, do tych 8 błogosławieństw, które rozpoczynają kazanie na górze. I są tacy, którzy twierdzą, że temu błogosławieństwu odnoszącemu się do czystości serca odpowiada biada, które mówi o przewodnikach ślepych, którzy mówią, że jeśli przyrzekniesz, przysięgniesz na ołtarz, to nie jesteś związany przysięgą. Ale jak przysięgniesz na złoto, które leży w przybytku, to już przysięga cię wiąże.
I to się dokonuje w jakiejś nieszczerości, w jakimś pęknięciu, rozdarciu, w obłudzie, której doświadczamy w nieczystości. Pomysł Pana Boga, to co On podpowiada, nie budzi naszego zaufania. Wydaje nam się nierealny i odległy, ale to, co się wiąże ze smaczkiem tej sfery, to już tak, to mnie dotyczy. Być może chodzi o to, żeby uwierzyć naprawdę Panu Bogu. Żeby ta trzeźwość myślenia, naszego postrzegania świata wynikała z tego, że uwierzymy, że pomysł Pana Boga jest naprawdę najlepszy. Że choć nam się wydaje niesamowicie odległy, wydaje się nieosiągalny, choćby się wydawało, że koło mnie wielusz wstało, odwróciło się napięcie, odeszło, mówi, nie chcę tego słuchać, to bzdura, to nie przystaje do czasów, do rzeczywistości, to ja zostaję i słucham. Ja próbuję swoje życie układać, wkraczać w swoje życie w takich postawach, jakie Pan Bóg podpowiada. To sprawia, że jesteśmy w stanie uniknąć tego, żeby druga osoba stała się dla nas tylko przedmiotem i środkiem dla przyjemności. To sprawia, że jesteśmy w stanie uniknąć w tych sytuacji, w których wkraczamy w przestrzeń intymności, w erotyczne więzy, które odbierają nie tylko trzeźwość myślenia w danym momencie, ale powodują, że ludzie młodzi bardzo często mają problem z tym, żeby wybrać potem tę drugą osobę. Bo kiedy przekracza się granice, to bardzo często, bardzo trudno jest sobie powiedzieć, że to nie jest ta osoba. I zdarza się, że panny sobie tłumaczą wszystkie wady faceta, no bo przecież skoro z nim byłam, to musi być on. A panowie, jak byli z panią, to im się wydaje, że trzeba się czuć zobowiązanym. Trzeba przy niej zostać. W wielu tych wyborach, w tych sytuacjach, w tych trudnych momentach, które się między nami pojawiają, jest mnóstwo prawdy, jest mnóstwo obietnic samego Boga. Ale one są tak wymieszane z tym, co nieprawdziwe, fałszywe. W dodatku bez tego spojrzenia na to, jak Pan Bóg nam podpowiada, pozbawione trzeźwości osądu, sprawiają, że my się rzeczywiście gubimy i niszczymy to, co jest wspaniałym darem Pana Boga. Mamy problem, żeby stanąć przed drugim człowiekiem w wolności, żeby się przed nim odsłonić. Bo co mu pokazać? Rany, które zadał ktoś inny? Jak się z nich wytłumaczyć? Mamy problem, żeby uczyć się drugiego człowieka w spontaniczności, w otwarciu, bo w tę sferę niejednokrotnie, jeśli człowiek ją unurza w nieczystości, wchodzi z ogromnym drżeniem. Wchodzi z poczuciem winy, z wyrzutami sumienia, zamiast doświadczać błogosławieństwa, które Pan Bóg nam daje. Doświadcza czegoś zgoła przeciwnego. Lęku o siebie, nawet poniżenia. Albo gorzko smakuje kolejny i kolejny raz poczucia wykorzystania przez drugiego człowieka.
Można byłoby w tej chwili odnosić się do konkretów waszych decyzji, waszych wyborów, tego jak to życie wygląda, tego czy ze sobą mieszkacie, czy nie, co na ten temat między sobą mówicie, tego czy sobie przyklejacie plastry antykoncepcyjne albo bawicie się jeszcze różnego innego rodzaju rzeczami. Bo nie trudno dzisiaj po prostu być świadkiem tego, że ludzie dokonują wyborów zupełnie sprzecznych z tym, co nam Pan podpowiada. Ważne jest, żebyśmy sobie zdali sprawę z tego, że jesteśmy zaproszeni do tego, żeby uwierzyć, że to, co dla nas paradoksalnie brzmi być może jakoś niezbornie, jest naprawdę obietnicą szczęścia. Że to zapatrzenie w słowa Chrystusa, które mówią o bezkompromisowym stawianiu słów Bożych w osądzie, w podejmowaniu decyzji, może być dla nas błogosławieństwem, że my naprawdę niczego nie stracimy. Że ta czystość serca nie jest naiwnością. Ani w przestrzeni seksualnej, ani w przestrzeni jakiegokolwiek innego wyboru. Bo jest związana z wolnością, w której człowiek naprawdę jest w stanie trzeźwo osądzić każdą sytuację, każdą decyzję i każdy wybór. I może trzeba nam rzeczywiście przejąć się też tymi słowami, które usłyszeli uczniowie. Nie będę mówił biada, ale w kontekście błogosławieństw może warto się zapytać, czy słuchacie tych słów, czy może i wy chcecie odejść. Do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Tak mówi Piotr. Obyśmy i my za